Ludzie mówią, że najgorsze w życiu to samotność. Ale Kasia szybko odkryła, że jeszcze gorsze jest być samotną z dzieckiem na rękach i pustką w sercu. Tego grudniowego wieczoru, gdy śnieg zaczął delikatnie opadać na dachy Krakowa, jej życie rozpadło się na kawałki. Mąż, z którym dzieliła sześć lat, spakował się w milczeniu i wyszedł, nie zostawiając nic poza kartką z kilkoma słowami. Nie potrafię już tego dłużej udźwignąć. Bez łez, bez krzyku, bez spojrzenia wstecz. W mieszkaniu na osiedlu Podgórze zapadła cisza. Kasia trzymała małego Oliwiera przy piersi, czując, jak jej świat kurczy się do czterech ścian. Oliwier spał spokojnie, nieświadomy, że od tej chwili matka będzie dla niego wszystkim. Jedyną osobą, która może go ochronić przed światem. Przez całą noc siedziała na skraju łóżka, nie gasząc światła. Myśli tłukły się po głowie jak rozbite szkło. Co zrobiłam nie tak? Jak ja sobie poradzę? Czy on kiedyś wróci? Płakała cicho, by nie obudzić dziecka, aż w końcu zapadła w niespokojny sen, ściskając Oliwiera jak talizman, który miał ją uchronić przed rozpadem. Rano obudził ją dźwięk dzwonka do drzwi, listonosz z rachunkiem za prąd. Kasia spojrzała na kopertę i zrozumiała, że to nie jest chwilowy kryzys, to nowa rzeczywistość. Nie miała pracy. Nie miała nikogo, do kogo mogłaby zadzwonić i poprosić o pomoc bez poczucia upokorzenia. Spakowała torbę, pieluchy, dwa zestawy ubranek, słoiczek z musem jabłkowym, termofor i parę zdjęć z czasów, gdy wszystko jeszcze wydawało się możliwe. Zamknęła drzwi za sobą bez słowa. Ruszyła w stronę centrum, wsiadając do autobusu z kartą miejską, której saldo zbliżało się do zera. Cracovia była piękna w grudniu, pokryta białym puchem z choinkami na placach i światłami rozświetlającymi wczesny zmrok. Ale dla Kasi to wszystko było tłem do osobistej tragedii. Tłumy spacerujące po rynku głównym wydawały się oddzielone od niej niewidzialną szybą. Była tam, ale jakby jej nie było. Zatrzymała się w bibliotece przy ulicy Rajskiej. Nie dla książek, ale dla ciepła, spokoju i kilku minut ulgi. Usiadła w kącie z Oliwierem, karmiąc go z butelki. I wtedy pojawiła się Helena, starsza kobieta z siwymi włosami i spojrzeniem, które widziało zbyt wiele. Wszystko w porządku, kochanie? Zapytała, podając jej kubek ciepłej herbaty z automatu. Kasia nie odpowiedziała od razu. Łzy napłynęły jej do oczu, ale udało jej się je powstrzymać. Zamiast tego pokiwała głową, choć obie wiedziały, że to kłamstwo. Helena usiadła obok, wyciągnęła z torby robótkę ręczną i zaczęła opowiadać o swoim wnuku, który studiował w Warszawie. Nie pytała, nie dociekała. Po prostu była. I to bycie znaczyło dla Kasi więcej, niż słowa mogłyby oddać. W ciągu następnej godziny wypiły po dwie herbaty.
Kasia opowiedziała tylko fragment, że jest sama, że nie wie, co dalej. Helena słuchała w milczeniu, a potem powiedziała coś, co Kasia zapamiętała na zawsze. Czasem wystarczy jeden dobry człowiek, by uratować drugi świat. Kasia wróciła tego wieczoru do pustego mieszkania z czymś więcej niż tylko zmęczeniem. Miała kartkę z numerem telefonu i zaproszeniem: przyjdź jutro na zupę. Bez wymówek. Po raz pierwszy od dawna poczuła, że być może jeszcze nie wszystko stracone. Jeśli poruszyła cię ta historia, zasubskrybuj i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Drugi rozdział już wkrótce. Tam Helena pokaże, że nawet nieznajoma może zmienić czyjeś życie. Czy Kasia odważy się przyjąć pomoc? Następnego ranka Kasia obudziła się wcześniej niż zwykle. Oliwier spał jeszcze spokojnie, z policzkami zaróżowionymi od chłodnego powietrza w mieszkaniu, którego kaloryfery już od tygodnia ledwo działały. Spojrzała na karteczkę z numerem Heleny, którą zostawiła na stole. Przyjdź jutro na zupę. Bez wymówek. Czy mogła naprawdę zaufać obcej kobiecie? Czy nie okaże się, że znowu ktoś ją zawiedzie? Ale coś w spojrzeniu Heleny sprawiło, że Kasia poczuła się widziana. Nie jako problem, nie jako dziewczyna, która sobie nie radzi, ale jako człowiek, który zasługuje na drugą szansę. Włożyła na siebie grubą kurtkę, owinęła Oliwiera kocem i wyszła z mieszkania, nie wiedząc jeszcze, że to będzie dzień, który zmieni jej życie. Helena mieszkała w małym bloku z lat siedemdziesiątych na obrzeżach miasta. Drzwi otworzyła z szerokim uśmiechem, jakby wcale nie była zdziwiona, że Kasia przyszła. W środku pachniało koperkiem, czystym praniem i czymś jeszcze domem. Helena zaprowadziła Kasię do kuchni, gdzie na stole stał talerz gorącej zupy jarzynowej i miska świeżych bułek. Zjedz, kochanie. Dopiero potem pogadamy, powiedziała spokojnie, siadając naprzeciwko. Kasia jadła powoli, czując, jak ciepło wraca do ciała. Oliwier leżał w kołysce, którą Helena wyciągnęła z piwnicy, mówiąc, że kiedyś należała do jej wnuczki. Przez chwilę panowała cisza, ale była to cisza bez napięcia, jakby obie wiedziały, że nie muszą się spieszyć. Po jedzeniu Kasia zaczęła mówić o wszystkim. O tym, jak poznała Marka na drugim roku studiów, jak szybko się zakochała, jak ich miłość z czasem stała się ciężarem, a potem bólem. Opowiedziała o samotności, o lęku, o tym, że codziennie udaje silną dla Oliwiera, choć w środku pęka na milion kawałków. Helena słuchała uważnie. Potem podała jej kubek herbaty i powiedziała: Nie jesteś słaba, Kasiu, jesteś zmęczona i to ogromna różnica.
Zapadła długa chwila ciszy. Potem Helena zaczęła opowiadać o sobie. O tym, jak straciła córkę w wypadku samochodowym, o tym, jak została sama z wnuczką i jak przez lata uczyła się, że pomoc to nie słabość, ale dar. Zostałam emerytką z pustym mieszkaniem i wielkim sercem, zażartowała. Może przyszedł czas, żeby to serce znów się komuś przydało. Kasia poczuła, jak w gardle rośnie jej gula. Chciała odmówić, powiedzieć, że sobie poradzi, że nie może przyjąć takiej oferty, ale jednocześnie wiedziała, że dłużej sama nie da rady. Nie wiem, co powiedzieć, szepnęła. Nie mów nic, po prostu pozwól sobie pomóc. A jak poczujesz się silniejsza, to pomożesz komuś innemu. Tego wieczoru Kasia wróciła do mieszkania z kluczem do Heleny i planem. Zostanie u niej na jakiś czas, póki nie stanie na nogi. Helena pomoże jej znaleźć opiekunkę, a ona poszuka pracy, choćby dorywczej. W jej sercu po raz pierwszy od miesięcy zagościło coś nowego. Nadzieja z domieszką wdzięczności. Ale wiedziała też, że nie wszystko będzie łatwe, bo dzień później otrzymała list z sądu. Marek złożył wniosek o ograniczenie jej praw rodzicielskich. Kiedy Kasia otworzyła kopertę z pieczątką sądu, ręce jej zadrżały. Przeczytała pierwsze linijki na głos, jakby próbując zrozumieć absurd sytuacji. Wniosek o ograniczenie praw rodzicielskich złożony przez Marka W. Słowa te uderzyły ją jak zimna woda. Czuła, jakby ktoś wyrwał jej powietrze z płuc. Jak to możliwe, że człowiek, który odszedł bez słowa, teraz próbował odebrać jej wszystko. Z kartki wyczytała, że Marek zarzuca jej brak stabilizacji, problemy finansowe i brak odpowiednich warunków do wychowywania dziecka. Nawet wspomniał o tym, że przebywała w bibliotece, szukając pomocy u obcych ludzi. Kasia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. To, co dla niej było próbą przetrwania i pierwszym krokiem do odbudowy, on przedstawił jako dowód jej słabości. Poszła do Heleny, trzymając list jak ołowianą kulę. Starsza kobieta przeczytała go w milczeniu, a potem mocno przytuliła Kasię. On nie zna tej siły, którą masz w sobie, dziecko, ale my mu ją pokażemy. Helena nie traciła czasu. Zadzwoniła do swojej dawnej znajomej Teresy, emerytowanej prawniczki, która niegdyś prowadziła sprawy rodzinne. Teresa zgodziła się pomóc za darmo, poruszona historią młodej matki. Już następnego dnia spotkały się w małej kawiarni na Kazimierzu. Kasia opowiedziała wszystko. Szczerze, bez upiększeń. Teresa spojrzała na nią z powagą i powiedziała: Masz jedną ogromną przewagę, Kasiu. Masz prawdę po swojej stronie. Ale prawda, jak się okazało, nie wystarczała.
Marek miał dobrego adwokata i postanowił walczyć brutalnie. Składał kolejne wnioski, domagał się opinii psychologicznej, dokumentów lekarskich, a nawet chciał, by sąd zlecił kontrolę w miejscu zamieszkania Kasi. Wszystko po to, by ją złamać. Kasia czuła, że tonie. Codzienne wizyty w urzędach, nieprzespane noce, lęk, że ktoś zapuka do drzwi i odbierze jej synka. To wszystko odbierało jej siły. Ale wtedy wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło bieg tej historii. Pewnego popołudnia, kiedy Oliwier gorączkował i Kasia siedziała przy jego łóżeczku ze ściśniętym sercem, usłyszała pukanie do drzwi. To była Zofia, sąsiadka Heleny z piętra niżej. Miała w rękach słoik rosołu i ciepły koc. Bez słowa podała jej to wszystko i powiedziała: Helena mówiła, że potrzebujecie wsparcia. Nie jesteście same. Wkrótce potem inne sąsiadki zaczęły się pojawiać. Jedna przyniosła ubranka dla Oliwiera, inna zaoferowała się, by z nim posiedzieć, gdy Kasia będzie musiała iść do urzędu. Społeczność, której istnienia Kasia wcześniej nie dostrzegała, zaczęła się wokół niej jednoczyć. Ludzie, którzy jeszcze tydzień temu byli obcy, teraz stawali się jej tarczą. Na rozprawie sądowej pojawiła się nie tylko z Teresą, ale z Heleną i listem podpisanym przez kilkanaście osób z bloku, potwierdzających, że Kasia jest troskliwą matką, że walczy każdego dnia, że nie poddaje się. Kiedy sędzia spojrzał na ten list, uniósł brwi. Gdy Kasia zaczęła mówić, jej głos drżał, ale każde słowo wypowiadała z serca. Opowiedziała o wszystkim, o samotności, o strachu, ale też o nadziei, którą przyniosła jej ta społeczność. I o tym, że dla Oliwiera zrobi wszystko, nawet jeśli będzie musiała iść na kolanach. Po wysłuchaniu obydwu stron, sąd postanowił nie ograniczać jej praw. Wręcz przeciwnie, nakazał Markowi regularny kontakt z synem, ale tylko w obecności kuratora. I zapowiedział, że jeśli dalej będzie próbował manipulować sytuacją, poniesie konsekwencje. Po rozprawie Kasia usiadła na ławce przed sądem, zamknęła oczy i po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie na głęboki, spokojny oddech. Wiedziała, że to nie koniec walki, ale wygrała tę jedną, najważniejszą bitwę o prawo do bycia matką. Minęły trzy tygodnie od dnia rozprawy, ale Kasia wciąż budziła się każdego ranka z niedowierzaniem. Nie chodziło o triumf nad Markiem. To nie była dla niej gra o wygraną. To było coś znacznie głębszego. To było odzyskanie głosu, poczucia własnej wartości i przede wszystkim bezpieczeństwa dla Oliwiera. Zimą Kraków tętnił świąteczną atmosferą.
Miasto rozświetlone było tysiącem lampek, a rynek główny pachniał piernikami i grzanym winem. Ale dla Kasi najjaśniejszym światłem była codzienność. Spokojny oddech synka w nocy, ciepło kubka herbaty o poranku, delikatne rozmowy z Heleną przy kuchennym stole. Któregoś wieczoru, siedząc w salonie Heleny, Kasia odważyła się powiedzieć coś, co nosiła w sobie od dawna. Myślę, że chciałabym wrócić do pracy. Jako opiekunka dziecięca. Zawsze to kochałam. Ale po urodzeniu Oliwiera myślałam, że już nie wrócę do tego. Helena uniosła wzrok z nad robótki i uśmiechnęła się szeroko. Dzieci potrzebują ciebie, Kasiu. A ty potrzebujesz znów poczuć, że robisz coś, co daje ci sens. Z pomocą Teresy i sąsiadek Kasia przygotowała skromne C V. Poszła do pobliskiego żłobka, gdzie zostawiła dokumenty. Nie miała wielkich nadziei. Ale tydzień później odebrała telefon. Pani Katarzyno, czy może pani przyjść jutro na rozmowę? Serca jej zabiło szybciej. Ubrała się starannie, zostawiła Oliwiera z Heleną i poszła, drżąc ze strachu, ale i z nadzieją. Rozmowa była długa, szczera. Opowiedziała o swojej sytuacji, nie ukrywała niczego. I może właśnie to, ta jej otwartość, zrobiła największe wrażenie. Dwa dni później zaczęła pracę. Na pół etatu, w grupie najmłodszych dzieci. Gdy po raz pierwszy weszła do sali, gdzie małe rączki wyciągały się do niej z ufnością, poczuła, że wróciła do siebie. Jakby przez te wszystkie miesiące była gdzieś daleko, a teraz, wśród śmiechów i płaczu maluchów, znów była Kasią. Nie tylko matką, nie tylko kobietą po przejściach, ale sobą, w pełni. Zarobki nie były duże, ale wystarczyły, by zacząć odkładać. Helena nalegała, by nie spieszyła się z wyprowadzką, ale Kasia zaczęła szukać pokoju. Niedużego, blisko pracy, z miejscem dla łóżeczka Oliwiera. Pewnego popołudnia, gdy siedziała z Heleną i Zofią przy cieście drożdżowym, padło pytanie: Kasiu, jak ty to robisz, że się nie załamujesz? Kasia spojrzała w okno, za którym świat tonął w różowo-niebieskim zmierzchu i odpowiedziała cicho: bo mam dla kogo wstać rano. I bo wiem, że nawet jak jest ciężko, to już nie jestem sama. To zdanie rozlało się w powietrzu jak ciepły miód. Helena spojrzała na nią z dumą, a Zofia uśmiechnęła się przez łzy. Tego wieczoru, gdy Kasia układała Oliwiera do snu, zauważyła, że chłopczyk chwyta ją za palec i nie puszcza, nawet przez sen. Był spokojny, bezpieczny. I właśnie wtedy zrozumiała, że ich historia, mimo wszystkich cieni, pisze się dalej. I że nie musi już czekać na cud. Ona sama nim była.
Wiosna przyszła do Krakowa niespiesznie, jakby nie chciała zbyt wcześnie obudzić miasta po długiej, mroźnej zimie. Pierwsze pąki pojawiły się na drzewach przy plantach, a kasztanowce powoli zaczęły rozkładać zielone dłonie nad głowami przechodniów. Dla Kasi ta wiosna była czymś więcej niż zmianą pogody. Była symbolem odrodzenia, jej własnego, cichego, ale pełnego siły. Minęło już kilka miesięcy, odkąd zaczęła pracę w żłobku. Jej dni wypełniały się śmiechem dzieci, zapachem farb plakatowych i cichym śpiewem kołysanek. Oliwier rósł zdrowo, gaworzył coraz więcej, a jego oczy błyszczały ciekawością i ufnością. Kasia zdołała znaleźć mały pokój na parterze starej kamienicy, z wysokim sufitem, dużym oknem i wystarczającą przestrzenią, by czuć się bezpiecznie, choć skromnie. Helena pomogła jej się przenieść, niosąc torby i powtarzając z uśmiechem, że w życiu najważniejsze to robić miejsce dla nowego. Ale coś w Kasi dojrzewało. Czuła, że jej historia nie może się skończyć na tym, że przetrwała. Pragnęła nadać sens tym wszystkim doświadczeniom, bólowi, upadkom, walce i miłości, którą odkryła na nowo. Wiedziała, jak wielu kobietom brakuje wsparcia, jak łatwo można zniknąć w cieniu, gdy życie wali się w gruzy. Dlatego pewnego dnia, trzymając Oliwiera na kolanach, napisała na kartce tylko dwa słowa: Fundacja Nadzieja. Zaczęła od spotkań, najpierw z jedną kobietą, potem z trzema. W kawiarni, w parku, czasem w jej własnym mieszkaniu, dziewczyny, które, podobnie jak ona, doświadczyły porzucenia, przemocy, lęku. Słuchała, rozmawiała, trzymała za rękę, gdy nie było słów. I z czasem ta mała wspólnota zaczęła rosnąć. Pomogła im pisać C V, przygotować się do rozmów, znaleźć nocleg, załatwić przedszkole. Wszystko bez wielkich funduszy, ale z ogromnym sercem. Kasia nie szukała rozgłosu. Nie chciała być bohaterką. Chciała tylko, by żadna kobieta nie czuła się tak samotna jak ona wtedy, zimą. Gdy po raz pierwszy opowiedziała swoją historię publicznie, na spotkaniu organizowanym przez lokalny ośrodek pomocy społecznej, głos jej się łamał, ale nie uciekała wzrokiem. Patrzyła przed siebie, prosto, z odwagą, która nie krzyczała, ale promieniowała. Wśród słuchaczy siedziała Helena. Trzymała dłonie splecione na kolanach i miała oczy pełne łez, z których każda była świadectwem tego, jak daleko zaszły razem. Kilka tygodni później Kasia otrzymała list. Nie od Marka, nie z sądu, ale z urzędu miasta. Z propozycją objęcia patronatem nad programem wsparcia dla samotnych matek.
W piśmie napisano, że jej historia stała się inspiracją i dowodem na to, że nawet w najtrudniejszych momentach można odnaleźć drogę do światła. Tego wieczoru, siedząc na podłodze w swoim pokoju przy świetle małej lampki, Kasia tuliła Oliwiera i szeptała mu do ucha: wiesz, synku, byliśmy w miejscu, gdzie było ciemno, ale teraz, teraz świecisz mi drogę i już się nie boję. Cicho, jakby bała się obudzić to, co najpiękniejsze.